Pięćdziesiąt plus. Nowy wiek kultury.
Wiedzą, co to są samuraje, tylko jeszcze zapytam.
Japońscy, japońscy rycerze,
Wojownicy.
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 Co wojownicy takiego mają charakterystycznego?
No,
Seppuku robią.
szable.
Mają szablę, właśnie. No i lubią walczyć, jak to, jak to z wojownikami bywa.
Ja, ja jestem jednym samurajem. Szablą.
Słuchajcie, ten energizer polega na tym, że samuraj, czyli na przykład ja, podnosi swój miecz do góry i atakuje. A atakując krzyczy HA! I wskazuje kolejnego samuraja. Samuraj, który został wskazany, podnosi do obrony i takiej gotowości swoje miecz do góry, czyli Zosiu podnieść miecz do góry. I samuraje obok stojący stanowią taką ochronę dla niego, czyli miecze swoje kierują tak w stronę kolan, żeby go zabezpieczyć.
Czyli bronią żywą tarczą.
Mhm. Spróbujmy jeszcze raz. Zostawcie na razie rączki na dół. Ja zaatakuję. Ha!
A nasze żywe, ty podnosisz tylko ręce, czyli swój miecz, a żywe tarcze wydają podobny dźwięk.
Mhm.
Ho! Ho!
Tak.
Mhm.
Mhm.
I ty, jako podniesie, już mając podniesione ręce, atakujesz kolejną osobę. A my?
Musicie sobie wybrać.
Z takim samym dźwiękiem.
Wy na razie trzymacie, jak ona zaatakuje, to wtedy już stajecie normalnie. No i właśnie.
I właśnie samuraj, to stańmy może tak troszeczkę szerzej, bo będzie nam wygodniej. Samuraj, którego atakują, żadnych dźwięków nie wydaje. Wydają dźwięki żywe tarcze. Ho! To może potrenujmy się jako tarcze, wszyscy. Ho! Ho! Bardzo dobrze, jeszcze raz. Ho! I teraz w drugą stronę. Ho! Bardzo pięknie. I my jako samuraji, w nas, jeśli się strzeli i się trafi, tylko podnosimy nasze miecze wesoło i potrenujmy wszyscy.
Ha! O.
Bez dźwięku.
Właśnie.
Jeszcze raz. Natomiast kiedy atakujemy, to tym podniesionym mieczem i z całą, z całej przypony, jak możemy, głośno. Robimy jeden kroczek w stronę osoby, którą atakujemy i jeszcze raz wszyscy razem.
Dwie krok do przodu. Żurek.
Bardzo pięknie.
Czyli co, wszyscy wiemy, jak jest po kolei? Możemy zaczynać. Kto się pomyli, czy to z osób stojących, chroniących, czy główny samuraj wskazany, robi krok do tyłu. Odpada z gry.
I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Osoby, które odpadają, pięknie żegnamy.
Właśnie.
I żegnamy w ten sposób. O, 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 i. To spróbujmy wszyscy razem. O, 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 i. Pięknie. To już wszystko umiemy, wszystko. Damy może taką nutkę
Jeszcze próbną rundkę, dobra. To ja zacznę, ja zacznę.
I dalej. Ho! Tarczy, nie słychać was!
Tarczę
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Źle, ale nie.
Dlaczego źle?
Głosu nie
No to
A to teraz jeszcze może tak, jeszcze ćwiczymy.
Tak, a ja teraz.
A ty teraz atakujesz.
Wybierasz ofiarę.
Panie, ty, ty bronisz swojej żony.
Jeszcze okrzyk musi być. Ho! Dobrze, teraz.
Ho! Ho! Pięknie.
A nie było, nie miało.
Strzelamy.
Idziemy dalej.
Ho!
A tak. No a tego
Ha! Ho!
Było.
Było, było, bardzo. Dobrze, to już wiemy, wiemy, jak to się odbywa. I teraz uwaga, od tego momentu już osoba, która się pomyliła, niezależnie od tego, czy to była tarcza, czy zapomnieliśmy obronić, czy zapomnieliśmy krzyknąć, odchodzi do tyłu i zostanie na końcu pięć wspaniałych samurajów. I pamiętajmy o tym, że wszystko wykonujemy bardzo szybko, nie zastanawiamy się, tylko od razu przekazujemy atak dalej. Jak można głośniej.
Czyli ja zaczynam.
Szybciej, szybciej. Strzelaj. No to Władka pożegnamy niestety.
Ale właśnie, musimy pożegnać.
Ale poczekaj. A my zamykamy krąg.
Walczymy dalej.
To zaczynasz jeszcze raz.
Ale zanim wrócimy, pomyliła się Zosia, to żebym Zosia pięknie pożegnała.
Ona chciała się dodatkowo bronić. Znaczy swoich praw.
I ja zaczynam. Ja zaczynam. Ale nie tak łatwo, żegnamy jeszcze. Dobrze, Ela jeszcze.
Strzelaj, dalej, od razu, szybko. Strzelaj, od razu.
No, nie, bo krzyknąłem jeszcze wcześniej.
Żegnamy. I żegnamy Ciebie. Zamykamy. I coraz szybciej, coraz szybciej.
Zasługa odpoczynek.
Kto strzelał? Ja. To jeszcze raz. Strzelaj, strzelaj.
Teresa nie krzyknęła.
O, ja się pomyliłam.
To, to ja chwileczkę żegnamy Teresę.
Teresa tak jest.
I... Ja? No?
Mhm.
Tak. No, Krystyna, żegnamy.
Zostało nas cztery.
Zostało nas siedem osób.
To ja teraz strzelam.
Jeszcze dwie osoby.
Dwa strzelby.
Strzelamy. Żegnamy. Żegnamy Teresę. I...
I ostatnia.
Ostatnia.
Teraz no. Jeszcze musimy wyrównać okrąg, żeby nam
Już się nam nie Tak.
Ale dobre zrobię.
Żegnam się. Tylko żegnajcie mnie pięknie, ładnie.
Została ostatnia.
Teraz, moi kochani, idziemy na przerwę.